Witam na kolejnej belgijskiej przygodzie urbexowej. Dzisiaj pokażę Wam dom muzyka. Opuszczony od dawna, w dość złym stanie. Jednak jest tu wiele ciekawych artefaktów godnych uwagi. A może jest tu ktoś jeszcze? Zaraz Wam pokażę, co tutaj można znaleźć. Także zostańcie ze mną, oglądajcie film.
Subscribe.
Witam, ja jestem Adam i prowadzę dla Was kanał Hallo Urbex. Na moim kanale możecie obejrzeć wiele ciekawych filmów z opuszczonych, zapomnianych miejsc. I w tej właśnie chwili zapraszam Was na kolejny ciekawy odcinek. To może zacznijmy od tego pianinka. Ładnie się prezentuje, jednak jak widzicie, jednej nogi nie ma, druga już też ledwo to trzyma. Także to jest, można powiedzieć, chwila, moment, żeby to było całe rozwalone i leżało na ziemi. Jeszcze jakieś dźwięki wydaje, ale nie mogę tutaj hałasować, bo obok są domy, w których mieszkają ludzie i mogą mnie stąd pogonić. W każdym razie pianino zostało, ale jest w bardzo, bardzo złym stanie. Z tyłu już coś się rozsypuje, można powiedzieć, że narożnik się opiera. Tu mamy portret, nie wiem, czy właściciela domu. Nie widzę żadnego podpisu ani nazwiska. Tutaj pozdrawia Was Adam z kanału Hallo Urbex. Mamy nawet, zobaczcie, taka koza, jak ładnie ozdobiona.
Tutaj z tyłu ledwo się trzymający, ale jakże pięknie ozdobiony. Kiedyś musiał się bardzo ładnie prezentować. Tutaj jeszcze jakieś wina owocowe. Owoce widać pozostały. Jednak nie zaleca się próbowania tych trunków. Szuflady, jak widzę, puste. Krzesło się samo rozsypało. Na ścianach ładny świecznik. Tutaj widać był krzyż. Nie widzę, żeby gdzieś leżał, spadł z pewnością dużo wcześniej. No i tutaj mamy zwłoki. A w zasadzie część. Jest tylko głowa. Już też naruszona zębem czasu. Tak jak cały dom, tutaj się w sumie wszystko zapada. Obraz, na którym w sumie nie widać, co jest. Widzę jakaś kobieta, ale nie potrafię odgadnąć autora, ani w ogóle co przedstawia ten obraz. No i drugie zwłoki. W sumie nie rozumiem takiego czegoś jak obcięte głowy wiszące na ścianie. To jest to, co potrafią zrobić ludzie ze zwierzętami, po to, żeby sobie o nogę lub głowę zwierzęcia powiesić na ścianie. Można powiedzieć, że najwięcej człowieka to jest chyba w świni. No nic, żegnamy się z tym pierwszym pomieszczeniem i idziemy zobaczyć, co mamy w następnym. Tutaj muszę uważać na każdy krok, gdzie nogę stawiam, bo jest naprawdę niebezpiecznie. Jestem, mimo że jestem na parterze, i o ile może ja nie spadnę, to może mi coś na głowę spaść. Dlatego bym bardzo nie chciał, bo kto dla was nagra filmy?
I komody. Tamta ładna gablotka zaszklona. I też już widać z góry coś się posypało na nią. Tu mamy starą rupieciarnię, gazety. Także nie będę tego odkrywał. Zobaczymy następne pomieszczenie. Mianowicie jest kuchnia. No powiem szczerze, że spodziewałem się w tym pomieszczeniu kuchenki na węgiel. A jak widać, nawet tutaj gaz był podłączony. Tam resztki zlewu zostały. Tu mamy... O, spójrzcie, jeszcze jajka zostały. Wszystkie już puściutkie skorupki. Zobaczę, co tu mamy. Jakieś dziwne pomieszczenia. Tam to ja nie dam rady wejść nawet, ale tu widzę betoniarkę. Tu chyba jakiś ala garaż. No tu mamy jeszcze wodę, jakby ktoś chciał pić. No tutaj takimi płytkami były ozdabiane ściany. Nie wiem, co to jest, czy to jest kamień tak jakby wyszlifowany tak. Tu mamy kolejne pomieszczenie. Jest lodówka, ale nie dam się namówić, nie będę otwierał lodówki. No i tutaj jak widać graciarnia. A tam mamy jeszcze całe paczki parkietu. Tak jakby ktoś chciał tutaj robić parkiet. Nie wiem, czemu zaprzestał. Znaczy w sumie mogę powiedzieć czemu, bo dom nie nadaje się już tutaj do niczego. Ja boję się chodzić, żeby tutaj nic na głowę nie spadło. Stąd wyjdziemy, pójdziemy, zobaczymy, co w pokojach jest.
Musimy wrócić przez kuchnię. Tutaj dach już ledwo się trzyma. Tutaj częściowo już go w ogóle nie ma. To już najbardziej niszczy budynki. Jest chociażby dziura w dachu, to za chwilę wilgoć już niszczy do końca budynek. Tam mamy toaletę tylko. Jakiś dzbaneczek. Te gazety wyglądają, jakby ktoś zawijał i wynosił stąd różne rzeczy. Spójrzcie, w jakim stanie są schody. No niby te deski, co zostały, są w miarę stabilne. No nic, spróbuję wejść tutaj. Zobaczcie tutaj, co się dzieje. A ja mam chęć wejść jeszcze wyżej. No cóż. No jestem. Tu mamy pokój. A za chwilę muszę lampę wyciągnąć. Momencik. Okej, mam lampę. To będzie tutaj więcej widać. Nie wiem, czy ta podłoga mnie utrzyma, czy mogę tam dojść. Spójrzcie, tu jakiś mundur. Pagony jeszcze, nie wiem, czy to wojsk belgijskich. Nie potrafię powiedzieć. Guziki. To jest herb Belgii. Nie wiem, czy osoba, która tu mieszkała, była żołnierzem. No, wygląda, jakby coś z wojskiem miała wspólnego. Tutaj widać jeszcze spodnie. No i łóżko. Radyjko. Zobaczcie, jaka sprytna antenka własnej roboty. Ładne obrazy. Niektóre porozwalane na ziemi, niektóre jeszcze wiszące na ścianie. Boję się tu chodzić, bo to wszystko naprawdę ledwo się trzyma.
No, dom, można by powiedzieć, w stanie rozkładu. No ale być może jest to ostatnia chwila, żeby nagrać tutaj film. Za jakiś czas już nikt nie zobaczy tego domu. Tutaj mamy jakiś, nie wiem, czy to pokój dziecięcy był. Widzę lalki, misie, zające. Cały czas muszę uważać, żeby to się pode mną nie zapadło. No zobaczcie, jakie ładne pluszaki. O, nie uciekaj mi, miśku. Misiu przytula się z zajączkiem. Tutaj też jakieś stare części starych mebli. Tu mamy jakąś rozgwiazdę. Oryginalna. Chciałem powiedzieć żywa. <laughs> O, kto z Was umie pisać na maszynie bezwzrokowo się nazywa to, tak? W jakiejś szkole miałem maszynopisanie. Nie chwaląc się, byłem w tym dobry. <laughs> Teraz już by mi to tak nie wyszło. To jest sporo jakichś papierów, ale nie widzę jakichś konkretnych. Tu mamy rachunek z banku. Ktoś... On na minusie 13 tysięcy był. Wpłacił półtora. Nie wiem, co to za kartki tutaj wiszą. Nie potrafię rozczytać. No w sumie nawet języka nie znam. Także nie wiem, co to były za notatki wiszące na ścianie. Tu mamy kalendarz z roku pańskiego 95, czyli 25 lat temu. Dziwne, że w 25 lat czas potrafił tyle zniszczeń zrobić w tym budynku. A tak jak powiedziałem, jeżeli dach jest dziurawy, to to już niewiele czasu potrzeba. Tu mamy jakieś kolejne pomieszczenie.
Już ledwo to się wszystko trzyma. Bałagan, spustoszenie. I kolejny ładny kominek. Słuchaj, on jest taki sam, takie same zdobienie ma jak ten na dole przy fortepianie. Ładnie się prezentuje. Tu mamy muszelek pełno, ktoś zbierał nad morzem. Wy jak jeździcie nad morze, zbieracie też muszelki? I tu widać był jakiś stary stół, książki, ale już nawet książki nie można otworzyć. Tak zajęta wilgocią. Patrzcie, u góry chyba rosną jakieś drzewa, a tutaj po ścianie na pierwszym piętrze wychodzą korzenie. To jest dopiero ładny widok. No, takie budynki mają swoje uroki, jednak tak jak zawsze powtarzam, takie eksploracje są bardzo niebezpieczne. I ja odradzam Wam robienie tego. Polecam oglądanie filmów, subskrybowanie kanałów, zwłaszcza mojego, i polecam również kanał Pepol Urbex. A sami nie chodźcie w takie miejsca. My Wam pokażemy to, co można zastać w tych miejscach. Tutaj mamy dość ładną szafę. Też widać, spójrzcie, jak wszystko odpada. Farba, sufit już spadł na dół, a szafa trzyma się. Normalnie jest w stanie nienaruszonym. Mimo że budynek nie ma dachu, wilgoć jest tutaj straszna. W wielu miejscach pełno pleśni, a taka szafa sobie stoi, jak gdyby nigdy nic, jakby ją ktoś dopiero tutaj przyniósł ze sklepu. No może ze sklepu nie, ale trzyma się bardzo ładnie. Drzewa już przez okno wchodzą. Widzę, jeszcze schody są wyżej. Nie wiem, w jakim stanie. Zobaczę, może uda mi się wejść do góry. No stąd jakbym spadł, to już by było dość wysoko. No tutaj jeszcze mamy jakieś stare okulary. No, w nich to chyba ktoś mógł wyglądać jak mucha. Zaraz zobaczymy, czy mi pasują. A wy powiedzcie, jeżeli tak, to ja od razu idę takie zakupić i będę w takich robił eksplorację.
Jak wam się w nich podoba? Pewien generał, którego nazwiska nie będę wymawiał, miał podobne. Czy jestem podobny do niego? Nie, chyba. <laughs> Jak podoba wam się? Jeżeli wam się podobam, dajcie łapkę w górę. Mamy tu coś inne. No tutaj nawet jakaś broszka. Nie wiem, czy to nie jest złota. No, raczej nie. Klucz do krainy skarbów. No nie widziałem żadnej skrzyni, do której mógłby pasować. Scyzoryk z otwieraczem do wina. No, win było na dole kilka. Ale one już chyba samoistnie się otworzyły. No nie, tam stawać nie będę. Widzicie, jakim stanie jest podłoga. Także to wam tylko z tej odległości pokażę. A tu jest rupieciarnia. I nic godnego uwagi. Tu nawet muszę uważać. No jest bardzo niebezpieczne chodzenie tutaj. No wilgoć robi tu swoje. Tam mamy jeszcze jakieś małe wiosła. No nic, można powiedzieć, że wszystkie piętra przeszedłem. Będę się już ewakuował stąd. Dziękuję Wam za wspólne obejrzenie filmu. My widzimy się w kolejny piątek o godzinie 16:30. Jeżeli chcecie obejrzeć zdjęcia z eksploracji, zapraszam Was na Facebooka, Instagrama. Dziękuję serdecznie za wsparcie na Patronite, jak i również zachęcam do zakupu koszulek, chociażby takiej, jaką mam na sobie. Wszystkie linki macie w opisie. Także żegnamy się. Miłego weekendu Wam życzę.